Witam Was serdecznie w drugiej części odcinka o Warbandzie i nowych modach do niego. No nie wszystkie mody są nowe, niektóre mody już omawiałem wcześniej, ale ponieważ cały czas się zmieniają i mają mnóstwo nowych rzeczy,
Choćby?
a tego to już się dowiecie z nowego odcinka. Zapraszam. Pan Wilkołak.
Pan Smok.
Na miejscu piątym Persino, mod, który jest cały czas rozwijany. W najnowszej wersji poprawiono już wszystkie zadania i questy, które mamy do realizacji, a jest ich dość dużo, więc jest mnóstwo zabawy przy realizacji misji. Już na samym początku wybieramy sobie postacie i istnieje możliwość skorzystania z trzech minigier. Jeżeli wybierzemy człowieka lub krasnoluda, krasnolud musi przejść przez labirynt i pokonać wszystkich przeciwników. W przypadku człowieka z północy, no to musimy jedną osobę pokonać, ale później mamy zadanie pokonać jednego z lordów, który najechał naszą wioskę, a w przypadku trzecim lądujemy na wybrzeżu, gdzie jesteśmy rozbitkiem z rozbitego statku i musimy pokonać straż Aurolą. No możemy nie pokonywać, ale wtedy nie dostaniemy skilla do walki. Generalnie polega to na tym, że walczymy, pokonują nas, odzyskujemy siły, bo nie giniemy i tak walczymy, walczymy, aż nabierzemy tak dużej umiejętności walki bronią jednoręczną, że jesteśmy w stanie pokonać przeciwników, co troszeczkę niestety trwa. Nagroda za ten wysiłek nie jest powalająca, mamy oczywiście duży skill na walce i dostajemy jeszcze przeciętną zbroję. No ale przejdźmy do samego moda. Mod jest bardzo interesujący, ma bardzo przyjemną muzykę, mnóstwo interesujących rodzajów wojsk, którymi umiemy zarządzać, ale przejdźmy już do samych porad, jak grać. Część ekonomiczna jest dobrze rozwinięta i nie powinna Wam sprawić żadnych problemów. Generalnie oczywiście możemy budować warsztaty, oprócz tego możemy kupować ziemię, później dostajemy co tydzień po prostu odsetki od najmu naszej nieruchomości. Jeżeli na początku mod jest dla Was za trudny, no to nie ma problemu, proponuję się zatrudnić w armii z któregoś lorda i najlepiej w Królestwie Sokoła. Dostajemy wtedy jedne z najmocniejszych zbroi, dość długo trwa awans na następny poziom, ale faktycznie dostajemy dobrą zbroję i później już wiadomo co, otwieramy własny warsztat, wrzucamy tam zbroję, zwalniamy się, zatrudniamy, zwalniamy, zatrudniamy, aż nazbieramy odpowiednią ilość pieniędzy. Dodatkowo możemy oczywiście w okolicach Elsinore kupować jedwab i sprzedajemy tutaj dokładnie z powrotem w Królestwie Sokoła. Jeszcze dwie użyteczne ciekawostki, jeżeli chodzi o tego moda. Generalnie, jeżeli zostajemy lordem, możemy stworzyć własną gwardię i wyposażyć ją w jaką chcemy broń i wtedy każdy gwardzista ją będzie miał. Jeżeli damy mu uszkodzoną broń, a możemy mieć taką, jeżeli kupimy od nieuczciwego handlarza, gdzie dostajemy losowo rzeczy na bardzo wysokim poziomie albo uszkodzone na bardzo niskim, Jeżeli ją wsadzimy do ekwipunku gwardii i wyjmiemy, to ona będzie po prostu naprawiona i będziemy mieć już gotową broń, gotowe zbroje i tak samo naprawionych wierzchowców, więc jest to pożyteczna usługa. Druga rzecz, używajcie okrzyków bojowych, które działają jak magia. Przyciskając klawisze H i N, generalnie możemy się ożywić, możemy ożywić swoje wojsko. W związku z powyższym jest to bardzo przydatne w trakcie walki i obrony miasta, a także walki na polu bitwy. Sam mod, tak jak mówię, ma ciekawą muzykę, fajnie się w niego gra, więc życzę Wam dużo zabawy i nie będę już więcej o nim mówił, bo faktycznie jest fajny i warto go przetestować. I już miejsce czwarte, na miejscu czwartym 108 bohaterów. Przenosimy się w klimaty starożytnych Chin i to klimaty lekko magiczne, ponieważ są tutaj magiczne bronie i magiczne umiejętności. Generalnie jest to bardzo duży mod, posiada bardzo dużo narodów i każdy naród jest inny, ma swoje inne specjalizowane jednostki. Niektóre są specjalizowane w łucznikach, niektóre w kawalerię. No to dość szybko się zorientujecie. Na pewno mod zapewni Wam kilku dni ciekawej zabawy. Ja przyznam szczerze, że nie udało mi się podbić całej mapy, ponieważ jest to bardzo, bardzo duża mapa i posiada bardzo dużo przeciwników. Gra jest bardzo dobrze zaplanowana, prowadzi nas cały czas za rączkę i pozwala rozbudować bohatera. Na początku zaczynamy gdzieś na terenie całych Chin i dostajemy pierwszego questa udania się do miejscowości, nie wiem czy dobrze wymówię, Liangshan. W miejscowości tej dostajemy następne questy w tawernie, żeby pokonywać coraz trudniejszych przeciwników i rozwijamy w ten sposób naszą postać. Zanim jednak do tego dojdzie, na samym początku przy tworzeniu postaci mamy serię pytań, które nam sugerują jakąś umiejętność. Sugeruję nie korzystać, nie sugerować się tym, co nam komputer podpowiada, tylko wybrać sobie specjalizację aktora, ponieważ po pokonaniu tam przeciwnika, czy w formie pojedynku, czy kilku przeciwników w trakcie walki, automatycznie uruchamia on umiejętności postaci z naszej drużyny i potrafimy czasem, jeżeli jest mało przeciwników, wygrać od razu bitwę albo pokonać większą część z nich na samym początku, a na początku, jak wiadomo, zawsze jest trudno. I w ten mało sprytny sposób doszliśmy do pojedynków. Jest to nowa rzecz w tym modzie. Na początku walki zostaniemy wyzwani na pojedynek lub też możemy, naciskając przycisk jest, wyzwać przeciwnika na pojedynek. Walczymy wtedy z wodzem z przeciwnej bandy. Jeżeli jesteśmy aktorem, to tak jak mówiłem, uruchomią się umiejętności specjalne naszych pozostałych bohaterów, naszych NPC-ów. Dodatkowo, jeżeli jest to jeden z upadłych bohaterów, czyli banda miała jakiegoś bohatera niestandardowego, tylko jest jako heroes, to wtedy istnieje duża szansa, że dostaniemy jakąś rzecz specjalną, czyli specjalną zbroję, specjalną broń, konia albo ewentualnie jakąś drogą rzecz z jadeitu, którą możemy po prostu sprzedać.
I w ten płynny sposób przeszliśmy do kolejnej kategorii, czyli magicznego wyposażenia. Mamy trzy kategorie magicznego wyposażenia, czyli broń, konie i zbroje. Dla broni i koni mamy po prostu mistrzów, u których możemy ją upgrade'ować do mistrzowskiego poziomu i ma lepsze parametry. W przypadku broni oprócz tego ładujemy ją w zależności od ilości pokonanych przeciwników i później u mistrza możemy ją znowu odblokować, a broń dostaje specjalnych umiejętności, czyli zadajemy na przykład więcej obrażeń łucznikom albo kawalerii. No, każda broń ma własne indywidualne cechy. Tych broni jest bardzo dużo. Ja mam w tej chwili w ekwipunku coś koło 35 czy 40, zaczynając od kusz, idąc przez bronie, lancy, tarcze, wszystko praktycznie jest. Co nam wypadnie, trudno powiedzieć i co nowego się pojawi, po prostu pojawia się tego bardzo dużo. Jeżeli lubicie bawić się w kolekcjonerów, a przeraża was trochę fakt, że tych przedmiotów jest tak dużo, to nie ma problemu, bo możecie kupić sobie magiczną skrzynię, do której po prostu ten ekwipunek można go składać. Tak jak mówiłem, kupić po prostu za pieniądze kupujemy sobie i problem ekwipunku mamy z głowy. Mamy specjalne wyposażenie, ale w tym modzie są także specjalne jednostki i nie mam na myśli tutaj jednostek narodowych przypisanych specjalizacji, że one się różnią narody między sobą. Idziemy do miasta naszego narodu i u burmistrza możemy wymienić najemników na specjalne jednostki, które są znacznie mocniejsze poza naszym drzewkiem, przypisane tylko dla naszego narodu. Czy jest kawaleria, inni mają mocnych kuszników, kto inny ma jakichś latających cudaków, tak to nazwę, którzy mają, nie wiem, speeda takiego, że prześcigają 3 razy konia i zdołają cię zabić mieczem. No każdy naród ma co innego i warto w tym momencie popatrzeć, którym narodem zostać i jakie jednostki specjalne po prostu później wykorzystać, bo nie da się być kilkoma narodami naraz i brać sobie różnych jednostek specjalnych. Mam nadzieję, że udało mi się zachęcić Was do gry w tego moda. Jeżeli udało Wam się skończyć, czyli podbić całe Chiny i je zjednoczyć, to dajcie znać, bo sam jestem ciekaw, ile czasu trzeba poświęcić na to, żeby podbić całą mapę. I już miejsce trzecie, na trzecim miejscu Professor of Pendor, przez wielu uważanych za najlepszy, najbardziej rozbudowany mod do Warbanda. Też się z nimi w dużej części zgadzam, pół życia zmarnowałem na granie w tego moda, <laughs> ale mod cały czas się zmienia, jest modyfikowany i pojawiają się nowe rzeczy, w związku z powyższym znalazł się w naszym zestawieniu. Nie będę zbyt długo omawiał tego moda, ponieważ w jednym z moich wcześniejszych filmików omawiałem dokładnie, jak grać w Professor of Pendor, więc możecie do tego filmiku wrócić. Skupię się tylko na samych takich newsach, ewentualnie zmianach. Jedna pierwsza uwaga, której może wcześniej nie wspominałem, wybierając w trakcie tworzenia postaci, dlaczego opuściliśmy rodzinny dom, warto wybrać opcję list, który zmienił moje życie.
Ponieważ mamy wtedy możliwość założenia zakonu Feniksa bez żadnych dodatkowych wymogów, czyli jest to przypisana umiejętność na stałe do naszej postaci. No zawsze o jedną łzę, tak smoka mniej, którą zużyjemy na tworzenie zakonu, zawsze mamy taką opcję, że w każdej chwili możemy zakon Feniksa stworzyć. W najnowszej wersji moda wprowadzono zmiany mechaniki, dodatkowo pojawiły się worki z diamentami, które możemy zdobyć na przeciwnikach lub kupić w mieście. Są one potrzebne nam chociażby teraz, żeby wykuć magiczną broń, którą wcześniej wykuwaliśmy u magicznego ukrytego kowala w ukrytej lokalizacji. Dodatkowo pojawiła się nowa lokalizacja, stare ruiny, w których możemy naprawiać swoją broń i leczyć konie. A także jest to taka jak gdyby nasza skrytka, w której możemy też przechowywać swoje wojsko. W tej lokalizacji tutaj dostajemy zlecenie. W knajpie możemy po prostu znajdujemy NPC-a, który daje nam możliwość sprawdzenia starego upadłego zakonu. Znajdujemy, idziemy do tej wioski, z tej wioski tutaj znajdujemy ruiny, no i tam już jest kilka zadań do wykonania, zanim się to pojawi. Jest to o tyle ciekawe oczywiście, ponieważ jak wiadomo w Pandorze bardzo ciężko jest ustabilizować się ekonomicznie, te warsztaty nie wystarczają, żeby utrzymać dużą armię. W związku z powyższym, kiedy stworzymy sobie już własny zakon i tą siedzibę ukrytą zakonu, no on jest bardzo drogi i bardzo szybko finansowo plajtujemy. A ukryta lokalizacja, stare ruiny nas nic nie kosztują, a mamy tam kowala, który naprawia uszkodzoną zbroję, broń, więc jak coś znajdziemy ciekawego, to wchowamy do skrzyni i później kowal nam to po prostu naprawi. I na drugim miejscu mamy już Ruś XIII wiek, bardzo realistyczny i bardzo trudny mod. Awansował on w trakcie kręcenia naszego odcinka do góry dość niespodziewanie. Uważałem, że w tym modzie są pewne rzeczy niedoróbki, które utrudniają grę, ale okazało się, jak w niego dłużej pograłem, że są to celowe rzeczy, żeby grało się jak najtrudniej i żeby był jak najbardziej realistyczny ten mod. Zaczynamy od wyboru najemnika, możemy oczywiście startować jako lord i król, ale tego nie polecam, bo gra jest za prosta. Jeżeli zastartujemy jako najemnik z któregoś z narodów, wtedy zaczyna się minigra, w której walczymy z przeciwnikami. Oczywiście szans nie mamy, ci przeciwnicy będą się pojawiać cały czas, a nas zabiją. I wtedy budzimy się gdzieś obok jakiegoś miasta, goli i weseli, na kiepskim koniu, z kiepską bronią, bardzo powolni, bez umiejętności, z jakąś tam misją, że musimy kogoś pokonać albo zdobyć jakieś miasta. Oczywiście żaden lord nie chce nas zatrudnić, żaden król nie chce nas na naszego wasala, każdy bandyta nas dogania i trzepie nam nieźle skórę, w związku z powyższym zamieniamy się w mięso armatnie i tak goli i weseli jesteśmy gotowi, żeby podbić cały świat.
Skoro już jesteśmy gotowi do podbicia całego świata, no to skupmy się na utrudnieniach, które stworzył nam sadystyczny twórca tego moda. Po pierwsze, pojawiło się w bitwach coś takiego jak krwawienie, czyli jeżeli zostaliśmy ranni, to automatycznie tracimy co chwilę życia, aż się wykrwawimy, umrzemy i po prostu przegramy. Druga rzecz, mamy negatywne stosunki praktycznie z wszystkimi narodami, czyli gdziekolwiek nie będziemy chcieli pójść poza narodem, z którego pochodzimy, no to jesteśmy skazani na porażkę i jesteśmy tak łupem, na którym polują. Po trzecie, brak informacji o sile miast, nie wiemy, ile tam jest wojska i kto się tam mieści, kto tam jest, po prostu nagle może z miasta wyjechać jakiś lord nas zaatakować. Brakuje nas pieniędzy, dobrej zbroi, oczywiście, co nie jest dziwne. Kolejnym utrudnieniem i dość dużym jest to, że nie mamy łupów od razu po bitwie, czyli jeżeli jakimś cudem udało nam się pokonać bandytów, to musimy poświęcić czas na zbieranie łupów z pola bitwy i w tym czasie przychodzą następni bandyci, którzy nas atakują i tak skutecznie, aż nas po prostu wykończą. Jeżeli się jeszcze nie zniechęciliście, to podpowiem wam, jak w takim razie grać w tego moda. Zaczniemy od ekonomii, ponieważ ekonomia jest jednym z najważniejszych czynników, tak żebyśmy mogli kupić dobrą zbroję i broń, a zbroja czyni z nas wojownika po prostu w tym modzie. Nie opłaca nam się specjalnie w tym modzie inwestować w warsztaty, ponieważ warsztaty przynoszą bardzo mały zysk, a przeważnie są stratne, więc także tracimy na tych warsztatach, a nie zarabiamy. Zarabiamy najwięcej na handlu. Praktycznie wszystko, co kupicie po wsiach, da się sprzedać w jedynym mieście Bizancjum mniej więcej 4-5 razy drożej. Tam możemy kupić też część rzeczy jak wino i srebro i sprzedawać z powrotem w naszych miastach naszego narodu. Na początku nie mamy pieniędzy, więc najlepiej dostać od lorda naszego narodu, z którego startujemy, misję, w której da nam pieniądze. Czyli na przykład wykupienie jeńców, oczywiście tej misji nie zrobimy, albo zrobimy ją później. Albo kupienie jakiegoś egzotycznego drugiego konia. W każdym razie da nam pieniądze, pieniądze inwestujemy w skóry, w miód i jedziemy do Bizancjum. Tu jest kolejna ciekawa rzecz, jeżeli nie mamy drużyny i NPC-ów, jesteśmy sami. Jeżeli damy rozbicie obozów, to znikniemy przed przeciwnikami. Czyli jedziemy do Bizancjum, po drodze jak nas atakują, to po prostu się chowamy, czekamy, aż sobie pójdą i tak powolutku, powolutku dojeżdżamy do Bizancjum, żeby zdobyć pieniądze. Jak mamy już na początek trochę pieniędzy, to inwestujemy w lancę, którą kupujemy od krzyżaków, tam mają najdłuższe lance z banerem, czyli z chorągwią i już możemy pokonywać poszczególnych słabszych przeciwników, którzy nas zaatakują po 10-12. Inwestujemy perki w leczenie. W związku z powyższym, jeżeli zostaniemy ranni, to już nie będzie krwawienia, tylko będziemy się leczyć w trakcie bitwy. Tak samo jak nasz koń. I wtedy łatwo jest nam pokonać. Proponuję nie zbierać łupów po bitwie, zostawić to wszystko i tak kupimy sobie później lepsze rzeczy. I znowu jedziemy do Bizancjum, ładujemy, cały czas zbieramy jak najwięcej pieniędzy. Jeżeli już macie jakąkolwiek zbroję, to tylko podpowiem, że zbroje i bronie można naprawiać u kowalach w miastach, czyli jeżeli mamy coś zdeformowanego, zepsutego, to możemy po prostu naprawić i to do lordowskiego wysokiego poziomu. To jest dużym ułatwieniem w grze.
Kiedy już troszeczkę zrobiliśmy sobie renomę, możemy się zatrudnić jako najemnik, ale przypominam wam, żebyście często zajmowali się handlem i zdobyli dużo pieniędzy, bo szybko odkryjecie, że nie można w mieście ani w wioskach zatrudniać najemników, czyli tworzyć swoje własne wojska, nawet jak jesteście najemnikiem. Musicie mieć relację co najmniej plus 5 z lordem, żeby w jego wieście lub w wiosce zatrudniać żołnierzy. Na dodatek jeszcze musicie mieć relację z miastem plus 10, czyli mnóstwo pieniędzy poświęcać na to, żeby w karczmach robić cały czas imprezy i podnosić stosunki z danym miastem na plus 10. W czasie później te stosunki cały czas spadają, czyli jak mieliście gdzieś plus 10 i werbowaliście żołnierzy w mieście, przyjdziecie za chwilę, się okazuje, że macie już relację na plus 9 i niestety musicie znowu zainwestować w karczmę. Pamiętajcie, że jak jedziecie do Bizancjum, jak nie jesteście sami, nie da się schować, musicie mieć co najmniej 40 członków drużyny i to dobrze wyposażonych, wytrenowanych żołnierzy. Ponadto będziecie już wiedzieć o miastach, jeżeli będziecie mieć w drużynie później NPC-a, który ma umiejętność na wysokim poziomie zwiadu, więc wtedy się już pojawiają w informacje o miastach informacja, ile tam jest żołnierzy i kto się tam znajduje, co jest do nas dużo istotne, kiedy próbujemy już zdobyć i podbić jakieś miasto. Poza tym walcząc, zamieniamy się, jak już widzicie na filmiku, w maszynę do zabijania. Zwykli żołnierze nie są w stanie nam specjalnie przeszkodzić, bo i tak się uleczymy, ale jesteśmy bardzo wrażliwi na innych lordów, oni mają bardzo silny cios i mogą mimo wszystko nas zabić. I oczywiście na łuczników i rzucających włóczniami dzidami w nas, więc też nie jest tak, że stajemy się nieśmiertelni w super zbroi i nas zabijają. Mod jest trudny, ale bardzo ciekawy, wciągający, więc mam nadzieję, że będziecie się równie dobrze bawić jak ja. I tak oto szczęśliwie doszliśmy do pierwszego miejsca, The Last Days. Wybrałem ten mod, ponieważ po analizie okazało się, że najczęściej z niego grałem, jeżeli chciałem wrócić kiedyś do Warbanda i coś zagrać, a wszystkie nody mi się nudziły, jakoś mimo wszystko najprzyjemniej grało mi się w ten mod. Mod jest umieszczony w świecie Władcy Pierścieni, możemy grać albo po stronie ludzi, albo po stronie orków, to już do naszego wyboru zależy. Jeżeli myśleliście, że oni, czyli drużyna Pierścienia, zdecydowała o tym, kto wygra, to się myliliście, bo zależy to od nas, w zależności od tego, którą stronę poprzemy i jak się sprawdzimy, wygrają albo ludzie, albo orkowie i to właśnie nie w tym nędznym propagandowym filmie, ale od nas tutaj zależy, kto zwycięży i będzie istniał dalej, a kto po prostu zginie. W tym modzie nie możemy zostać królem, zarządzać królestwem, królestwa są już ustalone i królowie też. Możemy być tylko drużyną wojowników, lordem jednym, który nie posiada żadnej ziemi, drużyną wojowników, ale jesteśmy przysłowiowym kamyczkiem, który przechyla wagę. Jeżeli poprzemy w tym momencie któreś królestwo albo nie będziemy się starać, no to znowu inne królestwo upadnie. Ja osobiście Zaczynam od Rivendalu i tutaj od tej lokalizacji, ponieważ mają najlepsze zbroje i najlepsze bronie i także najlepszych żołnierzy. Jest to tylko jeden mały obóz, ale ponieważ są bardzo silni, zaczynam od nich. Tutaj na początku ekspię postać. Niemniej jednak najsłabsi są Rohanowie, w związku z powyższym na samym początku muszę wspomagać Rohanów. Jeżeli się uda, zniszczą wtedy Isengard, no i wtedy już wiadomo, przerzuca Rohan swoje wojska dalej i to jest taki jak gdyby efekt już domina, możemy wygrać gdzie indziej. Ale nie możemy cały czas grać po stronie jednej drużyny. Jeżeli zostawimy Rohan, no to krasnoludy przegrają na górze i zostaną pokonani, wtedy wojownicy Mori przerzucą się dalej i będą atakowali nas i zniszczą po prostu od góry. Więc musimy tak naprawdę krążyć pomiędzy różnymi narodami i im pomagać. Najwięcej na początku, tak jak mówiłem, czasu spędzamy z Rohanem i pomagamy im w bitwach, ale musimy co pewien czas jeździć u siebie, wspomagać swoje królestwo i wspomagać w tym momencie krasnoludów u góry, czyli krążymy i walczymy w poszczególnych lokalizacjach. Na samym początku krążymy po poszczególnych narodach, realizując zadania zlecane nam przez poszczególnych lordów. Po prostu musimy przyjechać do miasta, poznać wszystkich lordów i zapytać, jakie mają dla nas zadanie. I tak samo każde miasto ma zarządcę, on też zleca nam zadanie. Za zadania dostajemy doświadczenie, plus zwiększają się stosunki z danym narodem. Dzięki temu możemy później zatrudniać bohaterów i tworzyć swoją własną drużynę NPC-ów, ponieważ nie jest tak, że przychodzimy i zatrudniamy w knajpie NPC-a. Tutaj musimy mieć odpowiednio wysokie stosunki z danym narodem, wtedy dopiero się zgodzą przyłączyć do nas. Za te punkty stosunków, czyli relacji z danym narodem, dostajemy też możliwość uzyskania przedmiotów specjalnych, które zwiększają nam umiejętności naszego NPC-a. No i oczywiście też mamy tam jakieś questy, zadania do realizacji, które co pewien czas nam NPC dają, czyli na przykład możemy zwiedzić Morię, kopalnię Morii, rozwiązywać zadanie, znaleźć tam różne rzeczy, później zemścić, zrobić pomstę na Morii za zabicie krasnoludów i tak dalej, i tak dalej. To akurat jest mniej istotne. Na początku musimy korzystać z umiejętności ukrywania się. Tutaj mamy możliwość nie tak jak w poprzednim modzie, że ukrywamy tylko jak jesteśmy sami. Jak mamy małą drużynę, paru NPC-ów, możemy rozwijać umiejętność ukrycia. Jeżeli wróg nas atakuje i widzimy, że jest silniejszy, jesteśmy na początku dopiero, jeszcze nie mamy rozwiniętego wojska, to wtedy po prostu możemy się ukryć i poczekać, aż przeciwnik po prostu przejdzie. Później, tak jak mówiłem, no musimy mieć na tyle silne wojsko, żeby pokonać przeciwnika i nie ma co się specjalnie bawić. Jeżeli walczymy przeciwko orkom, no to orkowie przeważnie są znacznie słabsi i trzeba pamiętać, że orkowie są słabsi w dzień, w nocy mają zwiększone statystyki i są po prostu silniejsi. Mod polega cały czas na walce, w związku z powyższym skupiamy się tylko na niej. Wybierając stronę i wybierając naród, trzeba pamiętać, że mają różną specyfikę. Jeżeli wybierzemy Uruk-hai, Uruk-hai nie jeżdżą na żadnych koniach ani wilkach, mogą poruszać się tylko piechotą, za to mają dość dużo życia i bardzo duży cios, więc rozbijamy broń dwuręczną. Rohirrimowie, tak jak i pozostałe, no to lepiej być człowiekiem lub elfem jeżdżącym na koniu, używający cios lancy. Możemy być oczywiście po stronie Mordoru upadłych ludzi i wtedy też możemy jeździć na koniu i atakować lancą, to już zależy od nas. Oczywiście dostajemy różne misje po stronie ludzi ratowania wioski, po stronie orków złupienia wioski i spalenia. No to już zależy, którą stronę wybierzemy. Tak jak mówiłem, część ekonomiczna i część zarządzania tworzenia królestw jest praktycznie wyłączona. Tutaj skupiamy się cały czas na relacjach z narodami, nagrodach, no i bezustannych walkach i bitwach po jednej ze stron. W związku z powyższym, jeżeli macie ochotę się chwilę pobawić i powalczyć, no najlepiej zagrać w ten mod. Ja zawsze, jeżeli chcę wrócić do Warbanda i chwilę sobie powalczyć, pograć, to jakimś dziwnym trafem najwięcej godzin miałem nabitym na tym modzie. Także dziękuję bardzo Was, to był stronniczy przegląd wszystkich modów. Jeżeli macie jakieś ulubione, nie wiecie jakie grać mod, to dajcie znać. Nie zapomnijcie lajkować i subować. Do usłyszenia. Cześć!